Nie tylko podczas kwarantanny, ale również z własnego wyboru dla bezpieczeństwa powinniśmy zostać w najbliższym czasie w domu. A w domu wcale nie musimy się nudzić. Możemy spędzić czas wolny kreatywnie i oryginalnie. Opiekun klubu seniora Anna Litwin pokazywała już Państwu splot makramowy, czyli jak zrobić bransoletkę z kawałka sznurka, a także piękne słoiczki wypełnione kolorową solą. Zobaczmy, co przygotowała dla Państwa tym razem.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Litwin, pracuję w klubie seniora i chciałabym Państwu pokazać kolejną propozycję, którą możemy wykonać samodzielnie w domu z materiałów, które prawdopodobnie posiadacie Państwo już u siebie. Myślę, że będzie niewiele tych, które trzeba będzie jeszcze dokupić. Jest to bardzo prosta technika, jest, są to mianowicie kwiaty z rajstop. Tak, właśnie, z rajstop, które posiadacie Państwo w domu. Dlatego, ym, dlatego właśnie pomyślałam, że będzie można z nich skorzystać. Ym, ta praca ma jednocześnie taki wymiar bardzo ekologiczny, ze względu na to, że ym, powinniśmy dbać o środowisko, o naszą planetę. Dlatego ten recykling, czyli używanie materiałów, które już kiedyś były użyte, jest tak właśnie tak ważny. Więc zamiast wyrzucać stare rajstopy, możemy je wykorzystać i mm, zrobić taką oryginalną dekorację. Do naszej pracy będzie nam potrzebne parę elementów. Trzeba poprosić pewnie jakiegoś mężczyznę, żeby pożyczył nam przecinak oraz kombinerki. Nożyczki pewnie mamy w domu. Wspomniane rajstopy też będą nam chyba najbardziej potrzebne. Mogą one być takie cieniutkie, mogą być od razu kolorowe, mogą być też beżowe, mogą być też właśnie grubsze, tak, czyli taki materiał jak ja tutaj mam, nie ma to wielkiego znaczenia. Ważne, żebyście wybrali Państwo kolor, który Wam odpowiada. Jeśli macie Państwo zwykłe beżowe rajstopy, wystarczy farba akrylowa i możemy je pomalować na jaki kolor chcemy. Przyda nam się nitka, ja tutaj akurat mam kordonek, trochę drucika. Drucik dobrze, żeby był dosyć taki jakby taki grubszy, tak żeby nie poddawał się za bardzo naj, najlżejszemu dotykowi, czyli troszeczkę właśnie grubszy. Przydałaby nam się taśma florystyczna, natomiast jeśli jej nie ma, nie mamy, możemy zawsze owinąć, bo właśnie jest ona potrzebna tutaj do tego spodu. Możemy zawsze użyć tutaj bibuły albo właściwie jakiegokolwiek innego papieru. Na środek, który jest właśnie takim dużym elementem ozdobnym, warto, warto właśnie zobaczyć, co mamy w naszych tak zwanych przydasiach, czyli w takiej szufladzie, która, w której jest wszystko, co nam się zawsze przyda. Więc jeśli mamy jakieś właśnie stare guziki, tak jak ja tutaj użyłam, właśnie to jest guziczek, czy tutaj, czy nawet jakiś element papierowy, który można właśnie ułożyć na środku.
czy jakieś takie półperełki, tak jak ta. Możemy je właśnie tutaj do tej naszej pracy, do naszego kwiatu użyć i na pewno doda mu uroku. Potrzebny nam będzie jeszcze klej na gorąco, żeby właśnie przykleić w środek ten nasz guziczek na przykład. Zaczynamy od przygotowania druciku. Jest on troszeczkę za długi, bo będziemy w tym momencie robić jeden z płatków tego naszego kwiatka, więc wystarczy go przeciąć na pół właśnie tym przecinakiem. Pamiętajcie Państwo, że nie nożyczkami, nożyczki bardzo szybko się stępią, tego nie chcemy, więc zawsze przecinakiem do y, drutu. I teraz tak, potrzebna nam y, pewna y, baza do tego, jaki duży ma być jeden płatek. Dlatego ja na przykład miałam tutaj taśmę, która, czyli właśnie okrągła baza. Może być to na przykład y, lakier lub jaki in, jakiś inny kosmetyk. Mi natomiast pasował y, statyw, więc na nim robię bazę. Jest to moje kółko. Robię na nim bazę, ściskając drucik i zakręcając go, te końce jego wokół siebie. Teraz właśnie potrzebne nam są kombinerki, które nam delikatnie jeszcze pomogą w zaciśnięciu tego drucika na tej naszej bazie. Pamiętajcie Państwo o tym, że baza y, musi być prosta, nie może być tutaj żadnego wgięcia, ponieważ kiedy za mocno y, zagniemy ten drucik, wtedy nam nie zejdzie, a dzięki temu, że ona jest taka prosta, prosta, gładka, wychodzi nam właśnie takie koło. Z koła zawsze możemy uformować taki płatek, płatek w takim kształcie, jakim chcemy, dlatego zawsze polecam, żeby to od razu było koło. I to jest nasza pierwsza baza do kwiatka. Teraz jak, jak widzimy na tym właśnie kwiecie, on ma róg, właściwie końcówkę taką bardziej ostrą. Więc biorę sobie na przykład właśnie szczypce i delikatnie tutaj zaznaczam, w którym miejscu będzie ten mój róg i delikatnie go formuję, układając mniej więcej przynajmniej w, jakiś, w taki kształt, jaki mi odpowiada. Oczywiście może być też, też koło, to już od, zależy od Państwa preferencji. Więc tak, mam już pierwsze mm, dwie bazy.
I teraz poka- pokażę Państwu, w jaki sposób um, ten płatek nasz, tę, tą naszą bazę owinąć materiałem. Jest to oczywiście bardzo proste ze względu na to, że rajstopy są bardzo elastycznym materiałem, więc wystarczy tak naprawdę włożyć ten, tą naszą bazę w środek pomiędzy jedną a drugą część materiału, tak, tak żeby ona się jakby chowała. I tak jak już, już Państwo widzicie, tutaj już rajstopa mi się naciągnęła. Dzięki temu może bardzo y, dokładnie y, jakby owinąć się wokół tego drucika. Uformowałam ze wszystkich, aha właśnie, ze wszystkich stron, tak jak widzicie Państwo, jest rajstopa. To jest bardzo ważne, żeby nigdzie nie było jakiejś takiej dziurki. Więc już tutaj mam ten jeden płatek. Teraz biorę sobie sznurek albo nitkę. Tutaj akurat kordonek. Kolor nie jest bardzo ważny, ale najlepiej, gdyby był dosyć mocno, dosyć podobny kolorystycznie do tego naszego kwiatu. Ja akurat użyłam białego, żeby Państwo lepiej widzieli. Owijam wokół tego do, tej dolnej części, czyli teraz mój, ten mój sznurek, ten, ta moja nitka zostanie owinięta mniej więcej w tym miejscu. Tutaj, w tym miejscu, zaraz pod tym płatkiem, pod tą szeroką częścią. Staram się, żeby to było dosyć ściśle zwinięte. Przyciskam, naciągam, ucinam trochę tego, ten sznurek i zawiązuję go. Zwykłe dwa węzełki, żadne skomplikowane, po prostu dwa węzełki, jeden na drugim. Ucinam je. Następnie, tak jak Państwo widzicie, tutaj dużo materiału mi zostało i muszę go teraz usunąć właśnie poprzez ucięcie niepotrzebnego materiału. Troszeczkę może go zostać, nic tu się nie dzieje, ale nadmiar ucinamy. Tak wygląda nasz pierwszy płatek. Tak wygląda baza. Tak wygląda nasz pierwszy płatek. Teraz jeszcze raz pa- Państwu pokażę, w jaki sposób nawinąć, naciągnąć ten, y, tą bazę y, na materiał. Pamiętamy o tym, żeby, że powinno być to zrobione z dwóch jakby stron, tak? Dlatego wkładam tę, tą naszą bazę jakby w środek materiału. I przy naciąganiu na dole sprawdzam, czy nie mam gdzieś właśnie jakiejś dziury, ale jest szczelnie owinięte, więc mogę sobie znowu pozwolić na y, przywiązanie.
Owijam wokół, wokół y, tego płatka, ściskam, ściągam jak najbardziej. I teraz zawiązuję dwa węzełki, ucinam i tak samo robię właśnie z tą niepotrzebną częścią rajstopy. Mamy już kolejny płatek. Kiedy mamy już nasze bazy zrobione i owinięte rajstopami, możemy zacząć formować kwiat. Właśnie teraz sobie zaczniemy to robić. Tak jak Państwo widzicie, tutaj jest ta y, część, y, którą już macie, natomiast trzeba ją będzie teraz odwinąć do boku. Czyli skoro mamy tutaj elastyczny drucik, więc po prostu wyginamy ten nasz płatek do boku. I teraz dokładamy sobie poszczególne płatki jeden do drugiego, kształtując taki kwiat, jaki chcemy. Oczywiście nie musi być to pięć płatków, ja akurat zrobiłam z pięciu, ale mm, może być oczywiście z większej lub z mniejszej ilości. To też będzie zależało od tego, jaką Państwo wybrali bazę. Jeśli wybraliście szerszą, tak jak na przykład ten lakier do włosów, to będzie zdecydowanie większy kwiat z większą ym, powierzchnią i dlatego może trzeba będzie mniej płatków, ale możecie Państwo y, zastanowić się nad tym, czy by nie dodać jeszcze na przykład różnych warstw, czyli to by była warstwa spodnia i jeszcze na wierzchu y, kilka innych, y, innego rozmiaru płatków. Uformowałam sobie już y, mój kwiat i trzymam go od spodu dosyć ściśle, ponieważ no, gdybym puściła, to zaraz by mi się roz, rozleciał niestety. Biorę znowu sobie sznurek albo nitkę i tak jak na początku owijam wokół y, tych wszystkich drucików, wokół tych wszystkich płatków od spodu. Powoli owijam właśnie tym sznurkiem.
I na razie się nie przejmujemy, że jest to troszeczkę grubsze. Ucinam sobie sznurek. I teraz można go skleić klejem na gorąco, żeby mieć już pewność, że on nigdzie nam nie pójdzie. Tak samo możemy uciąć drugą część tego sznurka. I teraz właśnie ta taśma florystyczna jest tutaj takim ważnym elementem, ponieważ o, tutaj jest już gotow-, gotowa nasza praca. Tak, mamy tę, tą łodygę, która tak naturalnie się zwęża do samego dołu. Więc dobrze jest właśnie taśmą florystyczną albo, tak jak mówiłam, kawałkiem bibuły, albo nawet jeśli macie Państwo zieloną rajstopę, też można to owinąć wszystko znowu wokół własnej osi. Tylko w miarę dokładnie, żeby nie wystawały nam te różowe elementy. Jeśli chcemy, pamiętamy o tym, że tutaj do tego drucika, który jest w środku, możemy dołożyć na przykład patyczek do szaszłyka. Wtedy nasz kwiat będzie dużo dłuższy, jeśli akurat taki potrzebujemy. Mamy już tutaj gotowy kwiat, który już się samodzielnie trzyma, nic mu właśnie więcej nie trzeba. I tak jak spojrzycie teraz Państwo na ten, trzeba go jeszcze uformować. Znowu korzystamy z tych elastycznych możliwości drucika, więc wyginamy delikatnie płatki na zewnątrz. Oczywiście możemy to zrobić w drugą stronę. U mnie akurat ym, będzie to wygięcie na zewnątrz, tak żeby ten kwiat był bardziej taki trójwymiarowy. I teraz najprostsza część, dla niektórych najtrudniejsza, wybór środka. Ja, tak jak tutaj Państwo widzieli, wybrałam zwykły, właściwie nie taki zwykły, bo taki ozdobny guziczek. Natomiast, tak jak już Państwu wspominałam, można nawet dać drugi, drugi kwiatuszek tutaj z papieru albo taką półperełkę i też na pewno będzie to miało swój efekt. I właśnie dzięki temu, że wybieramy dosyć spory środek, nie musieliśmy się martwić o to, że zostały nam tutaj nitki jakieś widoczne. Nasz y, środek nam po prostu je przykryje. Nakładam odrobinę, właściwie tylko kroplę kleju y, na gorąco.
Pamiętajcie Państwo o tym, że trzeba bardzo uważać, bo jest y, y, ekstremalnie gorący, ale możecie tutaj Państwo użyć czy na przykład y, kropelki y, albo jakiegoś kleju y, takiego uniwersalnego, y, żeby to skleić, także nie musi być to klej na gorąco. I mamy już gotowy kwiat. Ja tutaj akurat wybrałam kolor ciemnego różu, natomiast jeśli wybierzecie Państwo kolor czerwony i dodacie Państwo płatków, będzie można z tego zrobić już taką poinsencję, czyli ten kwiat, który bardzo często się pojawia w dekoracjach świątecznych. Więc to już od Państwa zależy, jaką, jaki sposób, jaką formę tych kwiatów będziecie chcieli Państwo sobie ułożyć. Tutaj widać ułożenie na przykład podobne do storczyka. Więc takie elementy też można z tego wszystkiego wykonać. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i zapraszam do odtwarzania tej pracy.